Astrologia. Czym jest ta pseudonauka? Początki tego sięgają bardzo głęboko. To stare wierzenia, to stare kulty, którymi została obarczona ludzkość. Jest to naprawdę świat, <clears throat> jest to naprawdę nauka, na której została oparta nasza rzeczywistość. Dlatego cała nasza rzeczywistość, wszelkie podstawy nauki przy pojmowania tego są fałszywe. A to dlaczego? <clears throat> Astronomem, as, a, astrologiem był też Kopernik. A jako astrolog dokonał y, rodzaju wglądu, rodzaju <laughs> przekazu. Napisał dzieło, które wprawdzie nie ukazało się nigdy w naszym kraju, ale na którego to podstawie zatrzymano, y, zatrzymano ziemię, zatrzymano słońce, a poruszono ziemię. Nic zgoła bardziej mylnego nie ma. Zupełnie jest odwrotnie. To słońce śmierci poruszało się po naszym nieboskłonie w rodzaju hologramu, w rodzaju kopuły y, nieba, fałszywej projekcji, która była <clears throat> dana nam jako rodzaje, rodzajowi produktu Edenu, jako wtórnego, jako reintrodukcji, która na Ziemi nastąpiła, aby sklonować serię niewolników bardziej podatnych na służalczość Panu. <clears throat> I tak powstała pierwsza seria Adamus, którą następnie poprzez krzyżówki z rasami, które człekokształtnych istot, które na Ziemi pozostały, pitekantropy, australopiteki i inne człekokształtne istoty, były rozmyślnie klonowane poprzez tak naturalny dobór, jak i celowe klonowanie tego przez kosmiczne światy, którym Ziemia została powierzona, w którym <laughs> bogowie Olimpu zaprzedali matkę. <clears throat> I tak dopuściliśmy do fałszywej projekcji, w której trwamy, z której nie wychodzimy, bo nie docieramy do sedna naszego założenia, że przy, trwamy w tej prawdzie, że na astrologii oparte jest nadal to wszystko, że jej zawierzamy.
Kochani, dlaczego nie ma zdjęć Ziemi z kosmosu? Dlaczego nie ma prawdziwych y, zdjęć, kiedy tak wysoko podróżowaliśmy niby? Odpowiedź jest prosta, że to jest fałsz i to jest tajemnica światów władających prawdziwie Ziemią. A my jesteśmy pionk- staliśmy się pionkami, które zostały zasegregowane w swojej pozornej władzy znacznie niżej. Jednak mamy do tego dotrzeć, bo nasza świadomo- świadomość jest potężna i naprawdę to my stworzyliśmy światy, którym oddaliśmy władzę, a one umocniły tak system więzienia, którym Ziemia się stała dosłownie na nasze życzenie, bo stworzyliśmy sobie takie widzimisium, bo tak rozpasaliśmy swoje ego bogów. Teraz do tego docieram, dlatego w swojej świadomości rozpuszczam wszystkie prawdy, które dało mi moje ego, które dało, dały mi przyjęte programy, w których yy, przyją- przyjąłem te prawdy, te, na, te, na, te pseudonauki jako prawdziwe. Rozpuszczając kody tych nauk, docieram do podstawy, docieram do wewnętrznego wglądu, w którym widzę, że wszystko jest zgoła skonstruowane zupełnie in, inaczej, że to wygląda inaczej. Bo to nie gwiazdy decydowały o nas, jak magowie tego świata chcieliby nas zapisać rodzajem nauki wróżby, którą nam podano, że oto jak odczytasz gwiazdy, to będzie odkryta twoja droga. Zobaczcie, zobaczmy, jaka jest to paranoja, że to gwiazdy decydują o tobie, że to gwiazdy rzutują na drogę istoty boskiej, która jest doskonała, która ma w pełni wybór świadomy, że tej, tej, tego wyboru, tej woli, paranoi wolnej woli, że nikt ci nie musi dawać, bo to ty ją dałeś sobie i tworzysz swoją ścieżkę i teraz odkrywasz swoją świadomość. Uwalniając kody astrologii w sobie, odczuwasz, że już nie widzisz tej projekcji, że wychodzisz z niej, bo jednak przyjąłeś hieroglify zapisane na niebie i one wpisały się w twoją świadomość, a ty, widząc je i przyjmując jako prawdę, powodowałeś, że one stawały się w tobie programem. Dlatego tak bardzo podsuwano nam to, abyśmy my uwierzyli. Zobacz teraz, jak może i tobie się zdarzyło, że kiedy przyjąłeś taką wróżbę, przyjąłeś kabałę, przyjąłeś chociażby naiwny horoskop, a potem się dziwiłeś, że jak on się to sprawdza.
Im więcej w to wierzyło, tym bardziej on się sprawdzał. Na tym <laughs> polegała naiwna pułapka. Zobaczmy teraz, jak wielu polityków, jak wiele gwiazd chodziło do astrologów, aby im wywróżyło karierę. Dokładnie to dostawali. Ale <clears throat> pułapka polegała na tym, że dali to sobie poprzez śmierć, poprzez bestię, poprzez program śmierci, świata śmierci. Dlatego potem przychodziła ku temu zapłata. I to wszystko dosłownie pryskało. Zobaczmy, <laughs> zobaczcie oczy gwiazd, które głęboko zaprzedały się za karierę, że <laughs> potem już nie pomagają operacje plastyczne, że <laughs> doświadczają potężnych chorób, że nic im nie daje ani sława, ani kariera, ani bogactwo, że jednak mieli zobaczyć, że skarby tego świata, od którego <laughs> przyjmowali te dary, były tak niezwykle ulotne. Dlatego to zmieniamy. Dlatego pojawiło się nas tylu, aby to obnażyć. Mówiąc tylu, odczuj prawdę. Ja jestem. Ja jestem tym wszystkim, ja jestem całą prawdą, bo jestem miłością w moim sercu. I tu już Arystoteles mówił, że cały umysł jest w naszym sercu. Że tu docierasz do autentycznej prawdy, ale zanim do tego podążysz, głęboko podąż przez oczyszczenia tego serca, poprzez fałsze, które poprzyjmowałeś, poprzez wiele wieków astrologii, która wpajała ci prawdy, które wpajała ci przepowiednie, chociażby Nostradamusa. I tak jednak je zapisywałeś w powietrzu, w wodzie, w swoim ciele i podążaliśmy w myśl programu. To program nas realizował. Wydawało ci się, że dokonałeś pozornie nieznaczącego wyboru, ale program i tak podsuwał ci te same doświadczenia, w które miałeś wejść. Kod Biblii <laughs> jako wróżba, jako część składowa tego zapisywał twoją datę urodzin i kiedy ją przyjmowałeś, dosłownie przyjmowałeś też swoją zapisaną datę śmierci. Tak wszystko było w tym programie zapisane. A teraz ja to kończę. Ja to miłość. I ty jesteś miłością i masz sobie z tego zdać sprawę, że jako potężna jedność świadomości dosłownie uwalniamy gwiazdy jako prawdy, uwalniamy księżyc yy, jako światło śmierci, uwalniamy słońce jako fałszywe słońce w naszej świadomości. Prawdziwe słońce jest w naszym sercu. Jest to emanacja światła, która powraca Dosłownie jako, <clears throat> jako boska świadomość, która oczyszcza wszystko, w którym dosłownie ten świat pęka, tak jak mydlana bańka, w której byliśmy zamknięci. Tym jest rodzaj kopuły nieba i barwne gwiazdy zapisane na niebie, naprawdę zaprojektowane nas, w nas. Ha, dlatego Joshua mówił, królestwo jest w was samych, że tu mamy dotrzeć, że tu jest prawdziwa zmiana. Jak bardzo naiwni teraz <laughs> widzimy siebie, że byliśmy, że wierzyliśmy w prawdy, że jakakolwiek zmiana jest na zewnątrz. Ja teraz ci mówię, że każda zmiana jest w tobie. Dopóki łudzisz się, że jesteś zależny od jakiejkolwiek zewnętrznej energii e, wypływającej z Matrixa, to głęboko przeczysz prawdzie. Nie jesteś tym Matrixem, nie jesteś tym światem. Był on fałszywą projekcją. To tak jakbyś lampką, latarką rozświetlał e, film. Po prostu teraz go gasisz i autentyczne światło w twoim sercu rozświetla piwnicę, w której się znajdowałeś, a w której to świeciły ci się gwiazdy. One nie wyznaczają ci żadnych cykli. One nie wyznaczają ci żadnej koniunkcji. One były tylko prawdą o opętaniu, w którym tkwiłeś. One były tylko prawdą, że jako boska istota, jako boska świadomość stałeś się tak upadłym, dlatego stałeś się tak naiwnym. Ale ty odczuj, że uwalniasz się z tego, że jednak we mnie jako istocie boskiej jest doskonałość i ja tę doskonałość przywracam sobie. Dlatego budzę się z wielkiego zawładnięcia poprzez Matrix, który posłużył się tutaj rodzajem magii wróżby, którą astrologia była, a którym my poprzez wieki wierzyliśmy, że on na nas wpływa, że te planety mają wpływ. A ja jednak ci mówię, że to jest iluzja, że doświadczaliśmy w świecie iluzji i że wszystko w tym świecie wygląda zgoła inaczej niż wydawało się tobie, niż wydawało się nam jako boskiej świadomości, która jest niezwykle piękną jednością miłości, w której się teraz budzimy i w której uwalniamy złudzenia.
Tym był świat iluzji. Tu wszystko było fałszywe i nie o to chodzi, żeby to stało się w tobie przeklęte, żeby to stało się potępione, bo chodzi o to, abyś ty to dostrzegł, że tej iluzji nie zatrzymujesz w sobie, że rozpuszczasz tego kody, że rozpuszczasz tego realizację, że uwalniasz prawdę, że jesteś śmiertelnikiem, która, a twoja droga zapisana jest w gwiazdach, że e, horoskop wyrażał jakąkolwiek prawdę o tobie. Jesteś wolny, bo taka jest miłość, bo jesteś <clears throat> świętym synem, świętą córką matki. Tym jest miłość, tym jest prawda absolutna, tym jest źródło, którą matka jest. Kocham cię.